Wróciłem do Farminga 22, ale tylko na jeden odcinek. Wszystko po to, by nagrać film z serii Wbijam na chatę, który obiecałem już dawno, dawno temu. Pierwotnie odcinek miał powstać jeszcze w 2024 roku, ale jakoś tak wyszło, że niestety nie udało mi się go nagrać. Dlatego dzisiaj wróciłem do Farminga 22 na jeden odcinek, zobaczymy gospodarstwo, ale przede wszystkim porównamy sobie też Farminga 22 z 25. Gospodarstwo przygotowała dla nas Julka, która grała tutaj w 100% realnie, przynajmniej taką informację dostałem. Julka z naszego Discorda, więc podejrzewam, że będziecie ją doskonale kojarzyć. No i muszę wam powiedzieć, że gospodarstwo jest zbudowane na polskiej mapie wrzosy. Mapa charakteryzuje się tym, że dominują na niej małe i okazyjnie średnie pola. Jednak te pola mają duży potencjał do łączenia w naprawdę duże areały. Mamy tutaj kilka takich przykładów. Między innymi tutaj 6 działek 57, 8, 9, 60, 61 i 56 zostało połączonych w jedno duże, ogromne wręcz pole. Tak samo tutaj 3 dość duże działki zostały połączone w jedno większe. Następnie tutaj 4, tutaj gdzieś indziej kolejny 5 działek tworzy jedno duże pole. Gospodarstwo jest zlokalizowane w centralnej części mapy na działce numer 136. Zobaczmy teraz, jak ono się prezentuje i jakie maszyny mamy na gospodarstwie. Zacznijmy od, John Deere'a. Ładowarka John Deere. Patrzę przy okazji na rejestrację, ona jest jakaś taka blada, ale tutaj najprawdopodobniej jakiś kolor jest właśnie taki specyficzny. Dalej, Polonez. O, ten Polonez to mi się od razu kojarzy z tym Polonezem, który mam u dziadka. Ta rejestracja jest niepoprawna, ta rejestracja nie ma prawa w Polsce występować. Wiecie dlaczego? Dlatego, że tutaj jest za dużo znaków i w Polsce takich rejestracji jeszcze nie ma. To taka ciekawostka, ja widzę, patrzę na rejestrację i już widzę, że coś jest nie tak. Owszem, takie rejestracje z tą ilością znaków mogą wystąpić, ale w Polsce jeszcze nigdzie nie zaczęto dawać rejestracji właśnie w taki sposób, tylko byłoby KCH, numer, numer, numer i na numer, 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 numer i na końcu jakaś literka. Takie rejestracje można by było spotkać, ale tutaj mamy jeszcze, jak widzicie, rejestrację starą z polską flagą, więc to jest rejestracja, której nigdzie w Polsce nie znajdziecie. Idziemy dalej. Polonez był, teraz mamy Fendta. Fendt 724 Vario. Dalej Combine New Hollanda. Pierwszy New Holland. Dalej Massey Ferguson, ładny kolejny ciągnik. Kuhn do karmienia zwierząt. Okej, o! John Deere 8320R. Jaki traktor potężny. To jest potężna maszyna. Jakoś tak nisko zawieszony jest ten traktor. Kurczę, czekajcie, czy on tutaj nie jest jakoś regulowany? Wrzucę sobie pomoc. Popatrzcie, jak wygląda pomoc w Farmingu 22. Jaka ona jest duża, jaka ona jest nieczytelna, porównując do tego, co mamy obecnie w 25. Naprawdę, pomoc w 25 ta pod klawiszem F1 jest zdecydowanie lepiej zrobiona.
Ale już widzę, że tutaj myszką można sterować. No tak, no tak, patrzcie, nisko zawieszony, jakby się kłaniał, a teraz idzie z podniesioną głową tak dumnie. Zobaczmy, jak to wygląda z tej perspektywy. Swoją drogą, jak wcisnąłem klawisz R, to musiałem poczekać dobre 2 sekundy, zanim po prostu ja się przeniosłem tutaj do środka. No fajnie, no ciekawy bajer, czegoś takiego naprawdę nie widziałem. Zobaczmy kolejne traktory albo kombajny. Drugi New Holland, trzeci New Holland. Tutaj mamy kolejnego John Deere'a. Tutaj o, jest inna rejestracja. WRZ opór. Wrzosy opór. No opór to chyba nikomu nie trzeba tego tłumaczyć, a WRZ od wrzosów. Dobra, kolejny potężny John Deere. O, jaki fędzior tutaj się trafił. Patrzcie, na gąsienicach. Co on w warsztacie stoi? Tak wygląda, jakby w warsztacie stał w tej chwili, ale popatrzcie, jak to wszystko jest przygotowane. To nie jest przypadek, że te maszyny tutaj tak stoją. Tu nie ma bałaganu. To wszystko jest ładnie przygotowane pod prezentację. To mi się akurat podoba. Lubię takie coś dostawać. Patrzcie, a tutaj na przykład mamy dużo wapna, mamy też trochę nawozu. Spoko. To mi się podoba, że dostaję gospodarstwo, które nie jest, wiecie, rozpierniczone w lewo, w prawo i tak dalej, tylko dostaję gospodarstwo, które naprawdę ładnie wygląda i tu każdy traktor po prostu stoi po to, żeby ładnie paradować. Podoba mi się to. Co tam jest? Co, księżyc tam jest? Czy słońce? Nie, pytajnik. Co ten pytajnik tu robi na niebie? Widzicie to zresztą. Kurde. Co jest? Czemu to tu jest? A tam następny. Jakieś lewitujące pytajniki. Skąd się to wzięło? Nie wiem, no ale dobra. Ale skoro tak, to może wzmijmy się w powietrze i pokażę wam to gospodarstwo teraz z lotu ptaka. O, gotowe i popatrzcie tutaj, co mamy. Przede wszystkim na gospodarstwie widzę, że będziemy mieli obory dla krów. Nie wiem, czy jedną, czy więcej. Na razie na pewno widzę jedną. Mamy sporo wiat na maszyny. Jest też dość zielono, ponieważ mnóstwo gospodarstwa, duża część gospodarstwa jest też udekorowana drzewami, tymi świdośliwami. Drzewa, które nie mają żadnego sensu ekonomicznego, ale bardzo dobrze po prostu wyglądają i jako ozdoba to jest świetny pomysł. Mnóstwo wiat, które doskonale ze sobą pasują. Wszystko pasuje do stylu tej mapy, chociaż mapa jest, podejrzewam, bardziej z przeznaczeniem na takie mniejsze maszyny. Tu oczywiście zostały one połączone, te wszystkie pola w nieco większe. Dzięki temu granie na większych maszynach ma sens i oczywiście jest też naprawdę fajne. To w ogóle gospodarstwo było grane na poziomie trudnym. Także zarabianie pieniędzy na poziomie trudnym w Farmingu 22 nie było najprostsze. Jolka grała tutaj ponad 230 godzin. Widzę tutaj header jakiś sobie stoi, ale fajny labirynt, patrzcie. Tu sobie człowiek jedzie, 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 nagle ma labirynt, musi tam, w prawo i w prawo i dopiero dalej. Jakby tu na wprost nie można sobie było przejechać. Oczywiście nie jest to żaden problem, żadna ujma dla gospodarstwa, to taki w sumie ciekawy zabieg. Zobaczmy jeszcze na te pola, bo jak widzicie tutaj z prawej strony mamy kukurydzę. Całkiem spore pole, ale tu kawałek dalej jest jeszcze pszenica. I jak widzicie, to pole pszenicy to nie są 2 hektary. To nie jest nawet 5 hektarów. To jest bardzo duża powierzchnia. Tutaj, jak widzicie, zaczęły się robić również żniwa, ale to pole jest naprawdę konkretne. Ogromne. Czy to jest największe pole tutaj w tym momencie?
Wydaje mi się, że tak. Na oko mi się wydaje, że tak, ale to pole, które jest zrobione z tych trzech działek, jest bardzo porównywalne. To nie jest dużo mniejsze pole. Zobaczmy w takim razie, co jeszcze jest na tym gospodarstwie, bo powiedziałem o tych kilku budynkach, powiedziałem o drzewach. Teraz mamy tutaj silos. Podejdę sobie do tego silosu, bo jestem bardzo ciekawy, tylko nie, tutaj nie. Co jest w środku? Czy mamy tutaj jakiś bardzo duży wybór? Nie. Prawie 500 tysięcy litrów jęczmienia, 468 i nieco ponad 50 tysięcy litrów rzepaku. Klasyczne maszyny do uprawy pól, znajdziemy kultywator, znajdziemy tutaj przetrząsacz, znajdziemy zestaw do nawożenia, do rozrzucenia nawozu, tam jest jeszcze oczywiście beczka do gnojówki, czyli na pewno tutaj będą krowy. Zresztą chyba tutaj właśnie widzę, że krowy są z prawej strony. Wejdę sobie tutaj teraz, zobaczę, tak, faktycznie są krowy. Byliśmy już tutaj w środku w momencie, kiedy robiłem prezentację właśnie sprzętu. Trochę gnoju się tutaj znajduje. Tam była gdzieś chyba sterta do kiszonki, jeśli dobrze mnie tutaj oczy nie kłamią, to chyba była gdzieś sterta, ta, nawet nie tyle sterta, co po prostu jest tam kiszonka. Chyba się silos nie załadował, ale to malutki szczegół. Dość duża wiata z różnego rodzaju maszynami. Tam oczywiście mamy dość dużo też beli słomy, kilka worków z big bagami z nasionami, a tutaj zestaw do siania, kultywator, dwa siewniki, spoko. Czyli generalnie wszystko, żeby pracownicy mieli co robić. Ja chcę stąd wyjść, halo? O, dobra, wyszedłem. Miałem wrażenie, że tam jakaś taka dziwna barierka się pojawiła i nie mogłem normalnie stamtąd wyjść. Tutaj jeszcze więcej obornika, dużo tego obornika, ale dużo mamy tutaj beli słomy. Wiecie co? A jakby się tak rozpędzić i w to wjechać? To co, rozleci się to wszystko? Jak myślicie? Sprawdzimy to zaraz. Mleczarnia. Dobrze, mleczarnię tu mamy. Ładne, ładne płoty są w sumie, bardzo pasują do całego tego klimatu mapy, to mi się podoba. Dobrze to wygląda. Tutaj, o, druga obora, druga obora, widzicie? Znalazłem drugą oborę, czyli mamy więcej krów, a to są bele siana. A propos beli, może znajdziemy jakieś takie miejsce, gdzie będą bele ze sobą, wiecie, że będą bele na przykład słomy i siana obok siebie. Może znajdę, jak nie, to tu wrócę i wam to pokażę, albo przyniosę sobie w rękach jedną taką belę, bo tu jest ciekawy temat, który chciałem wam pokazać i opowiedzieć. Zaraz, tylko jeszcze przejdźmy tutaj, bo nie było mnie w jednej części jeszcze gospodarstwa, muszę tam w takim razie przejść. Cysterna, rozrzutnik gnoju, oczywiście. O, tego szukałem. O, patrzcie, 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 jak to ładnie wygląda. Dokładnie to mi jest tutaj potrzebne. Patrzcie, mamy tutaj belę słomy, siana i trawy. Zobaczcie, jaka jest kolorystyka w Farmingu 22. I zobaczcie, jaka jest teraz kolorystyka w 25. Ja uważam, że Farming 22 był zdecydowanie taki przejaskrawiony, taki zbyt kolorowy. Patrzę na to, tu nie mam żadnych shaderów, niczego takiego, w 25 też nie mam, więc mogę porównać 1 do 1 i naprawdę uważam, że 22 miała słabsze kolory. Były one zbyt wyraziste, zbyt mocne. To, co jest w 25, jest zdecydowanie lepsze, ale jednak te bele były lepsze. Mimo tego, że nie są one realne, to uważam, że były lepsze. Od razu można było rozpoznać. Siano, słoma, trawa. A mam wrażenie, że ta bela trawy w Farmingu 25 jest taka nijaka, a siano to już w ogóle. Jakieś takie blade, dziwne. Pod tym względem te bele z 22 bardziej mi się podobały, ale wiecie, tylko pod względem grywalności, bo oczywiście pod względem realizmu dużo lepiej wygląda to w 25.
No to patrzcie, tutaj jest gigantyczna taka jakaś hala ze zbożem. Czemu to nie jest w silosie, nie wiem, ale w sumie fajnie to wygląda, podoba mi się. Podoba mi się to, ładnie. Także mamy ogromne pola, pięknie obsiane, naprawdę dobrze to wygląda. I dużo maszyn związanych właśnie z tym gospodarstwem. W ogóle historia tego jest taka, że miałem to nagrać oczywiście, gdy jeszcze grałem sobie w 22, ale jakoś tak wyszło, że nie zdążyłem. Potem save nie działał, potem wyszła premiera 25. No a później to pomyślałem, że wrócę w wakacje do tego. W międzyczasie Julka przygotowała tutaj tego save'a naprawdę konkretnie, bo grała jeszcze wiele godzin, miał mieć ten save najpierw 100, potem 150 godzin, finalnie 230, także bardzo, bardzo dużo. Tu mi się podoba, popatrzcie też taki jakby piasek rozsypany. Dość dobrze to wygląda, ponieważ ten piasek jest jakby tutaj naniesiony na te płytki. Ale wsiądźmy sobie w takim razie do tego Poloneza. O, dobra, chodźmy do Poloneza. Mam nadzieję, że tu pojadę bez problemu, że nie będę miał jakiejś przygody w postaci, nie wiem, chociażby ręcznej skrzyni biegów, bo tu różne rzeczy mogą być, ale na szczęście wszystko dobrze działa. Otworzę sobie bramę. Ej, ja chcę jechać. Ja chcę jechać! Dobra, jedziemy. Jedziemy Polonezem. Co tutaj jest? Jakiś dodatkowy wyświetlacz. O, będzie mi spalanie pokazywało. O kurde. Spalanie mi będzie pokazywało. To ile ten Poldek będzie palił? 10 litrów? Ile? 21? 21 litrów Poldek pali? Serio? Aż tyle? To co on, kurde? Aha, bo to na gaz jest. Dobra, no to jak na gaz to może tyle palić. 23 litry! Na chwilę. Aha, nie, ja źle patrzę. Bo tutaj total i trip. Patrzcie, czyli od początku, kiedy ja ruszyłem, ja mam spalanie 20, prawie 4 litry. Rozumiecie to? 24 litry na 100 kilometrów. Nieprawdopodobne. Ale popatrzcie tutaj na tę drogę. Szkoda, że ta droga nie ma tekstury takiej, że się jedzie jak po dziurach, bo tu się jedzie jak po stole, ale są dziury. Taki asfalt sprzed 50 lat w ogóle polski. Zobaczmy w takim razie inną rzecz. Jeżeli tutaj mogę sobie wziąć na przykład, o, kombajn. Ile on będzie palił? To mnie bardzo ciekawi. Ile on będzie palił? 1500, 2000 litrów na 100 kilometrów. Mamma mia! On teraz jak jedzie po prostu, to pali prawie 1000 litrów na 100 kilometrów. Dobra, już trochę mniej. Ale to w takim razie to jest kombajn. To zobaczmy jeszcze ciągnik wagi ciężkiej, bo tu był jeszcze jeden ciągnik na gąsienicach, ten Fendt taki. Gdzie ten potworek jest? Gdzie on tu był? Jest, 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 bo on stał, dobra, on stał tutaj. Ile on w takim razie będzie palił? Dobra, odpalamy go. 500 litrów. Średnie spalanie 500 litrów, słuchajcie, na 100 kilometrów. Nie chciałbym czymś takim jechać na wakacje do Chorwacji. O, okej, oczywiście niszczenie upraw tutaj jest wyłączone, czy tam włączone, w sensie jak wjadę na pole, to niszczę uprawy, no w sumie grane było na trudnym. Teraz patrzcie.
Ile to pali? Czyli jak jadę z górki, to poniżej 100 litrów pewnie zejdę, na chwilę chociaż. Nie, nie wyszło. Nie, cały czas jest ponad 100 litrów, słuchajcie, to pali normalnie jak czołg. Teraz jak będzie z górki... Dobra, jest mniej, 32, 31 litrów. 31,3, 31,2, gdy jechałem z górki. A teraz zobaczmy pod górkę. No to co, pewnie pod górkę to będzie z 200. Będzie 200? 180, 200, 250, 270! Prawie 300 litrów, jak jadę pod górkę. Nie no, masakra. 300 litrów na setkę. Rozumiecie to? To mnie nie stać na to. To mnie na to nie stać. Dobra, więc wiemy już, jak działa spalanie, jak działa średnie spalanie tutaj. To teraz przetestujmy coś jeszcze. Mówiłem o tym, że można by było w sumie sprawdzić, czy nie dałoby się na przykład wjechać w tamte bele. Tych beli jest naprawdę dużo. Zaraz tam oczywiście wjedziemy, tylko pokażę wam jeszcze dokładnie, jak to gospodarstwo było grane. Opcje, głośność, dźwięk, nie. Ja chcę zobaczyć coś zupełnie innego. Chcę zobaczyć, o, wzrost sezonowy, tak. Dalej, niszczenie plonów włączone, orka wyłączona, kamienie, wapno, chwasty, tak. Okej, spoko. Z fabryk, co my tu mamy? Cukrownię, pompę do ropy naftowej, no czyli taki troszkę generator pieniędzy. Widzę tutaj dwie pompy do ropy naftowej, czyli troszkę pieniędzy było w ten sposób wygenerowane. Zaraz może sobie nawet zobaczymy ile. Pszenica, mąka, czyli młyn, mleczarnia, olejarnia. Nie ma tu jakoś bardzo dużo fabryk, szczerze mówiąc. Jeśli chodzi o zwierzęta, to zauważyłem tutaj dwie obory i nic więcej, więc... Dokładnie tak jest, dokładnie. Są dwie obory, nie ma nic więcej, ale tutaj oczywiście też tych krów jest sporo. Tu jest 60, tu jest 40, 50, 60, 70, 90, 100, czyli 160 krów, czyli takie gospodarstwo nastawione na takie, powiedzmy, typowe polskie rolnictwo. Ziarno, krowy i bez jakiegoś takiego wielkiego przetwórstwa, ale oczywiście mamy też tutaj fabrykę, mamy też, jak widzicie, młyn. Czy mamy piekarnię? Nie. Mamy młyn, mamy olejarnię, mamy mleczarnię, mamy cukrownię, nic więcej. Co ciekawe, wszystko wskazuje na to, że tutaj cukier był produkowany z rozdrobnionych buraków cukrowych, a nie z całości. Nie, dobra, sorry, odwrotnie. Tutaj był cukier produkowany z całych buraków cukrowych, a nie z rozdrobnionych. Tak, dokładnie. I dlaczego w ogóle nie działa nam tutaj zabrakło miejsca? Czyli wygląda na to, że ta duża pompa ropy naftowej też nie do końca działa. Przynajmniej w tym momencie na pewno nie działa. Zobaczmy może tutaj jakieś statystyki, jak to wygląda, bo mnie to najbardziej ciekawi. 3000 obrobionych hektarów, kultywatorowanych tyle, zaoranych tyle, obsianych, opryskanych, czyli opryskiwanych to tutaj nie było za dużo hektarów. Zebranych było tyle, 356 hektarów zebranych, czas obrabiania prawie 60 godzin, kultywatorowania orki i tak dalej, i tak dalej. Zużytego nawozu było bardzo dużo, 421 stworzonych beli, czas gry oczywiście tyle, 17 lat, chociaż wydaje mi się, że ta wartość jest nie do końca poprawna. Taką informację tutaj dostałem właśnie od Julki. Ja jeszcze będę chciał zobaczyć w takim razie statystyki, ale te finansowe. Zobaczmy jeszcze tutaj, 200 tysięcy, pożycz, spłać, ile jest wziętego kredytu? 200 tysięcy kredytu, no to nawet nie jest jakoś bardzo dużo.
Teraz tylko sobie tutaj zejdę, żeby zobaczyć na ostatnie miesiące, czy coś było kombinowane, czy nie. Bo jestem bardzo ciekawy, jak właśnie wygląda struktura tego gospodarstwa. Widzę, że nic nie było kombinowane, przynajmniej w ostatnich miesiącach. Koszt obsługi maszyn tutaj w lipcu był bardzo duży, więc prawdopodobnie tutaj coś zostało naprawione lub zmodernizowane. Budowa, jak widzicie, pochłonęła niedużo pieniędzy. Nowe maszyny tutaj prawie 170 tysięcy, coś w kwietniu było kupione. Koszt wynajmu maszyn, mało co jest wynajmowane tutaj widzę na gospodarstwie. Koszt utrzymania ziemi też jest praktycznie rzecz biorąc pomijalny, koszt produkcji podobnie. Sprzedane produkty, jak widzicie, co miesiąc tutaj coś było sprzedawane. Prawdopodobnie mogła być to też ropa naftowa. Jest taka szansa, że to właśnie ona odpowiada za sporą część zysków na gospodarstwie. Koszty wody niezbyt duże. Co tutaj jeszcze mamy? Inne odsetki od kredytów, czyli widać jasno, że ten kredyt był spłacany. Biorąc pod uwagę, jakie są odsetki teraz, to tutaj było gdzieś w granicach 350 tysięcy euro kredytu, może nawet wcześniej było więcej. Niestety nie mam takiej dokładnej historii na wcześniejsze miesiące, troszkę szkoda, bo bym sobie tutaj rozszyfrował i odczytał, co było wcześniej, ale mimo wszystko wygląda to bardzo, bardzo legitnie. To mi się naprawdę podoba, że tutaj było grane, to nie było udawane, tylko po prostu było ładnie pokazane krok po kroku, jak to wyglądało. W tym momencie włączyło się zapisywanie zawartości i wszystko wskazuje na to, że save właśnie mi się wykrzaczył, więc ja muszę go uruchomić ponownie. Farming Simulator 22 ma to do siebie, że potrafi się zepsuć dosłownie zawsze i wszędzie, natomiast my teraz mieliśmy zrobić jeszcze jeden malutki eksperyment. Mianowicie jestem bardzo ciekawy, co się stanie, gdy rozpędzę się jakimś pojazdem i wjadę w dużą ilość beli. Ej! Co to było? Czemu przez to nie można... Co to jest? O nie, no bez przesady. To jest oszukaństwo normalnie. No to zaparkowałem sobie, kurde, pojazdem. Patrzcie, jakbym chciał w tym momencie bawić się z moim kolegą w chowanego, to bym się właśnie w ten sposób schował i bym się stąd wynurzył i mu uciekł. Kurde. Nie no, tego to się nie spodziewałem, ale to tamte bele muszą być prawdziwe. Przecież nie może być inaczej. Dobra, czekajcie, rozpędzę się. Rozpędzę się i ja w to uderzę. Jak ja w to zniknę i zrobi się dokładnie tak samo jak tam, to wyłączam farminga i nie wracam do niego nigdy więcej. Ale nie, no to są na pewno prawdziwe bele, bo tam pewnie jest magazyn, a tutaj... To jakieś pancerne te bele. Co to jest? Co ja tu uderzyłem w te bele i nic? Myślałem, że to się rozleci, że to wybuchnie jakoś albo coś. No nic, dobra, to w takim razie trzeba będzie skorzystać z zawodnika wagi ciężkiej. Weźmiemy sobie kombajn. Kombajn jest duży, kombajn jest żółty, kombajn jest ciężki, więc jak go rozpędzę do 30 km na godzinę, to ten kombajn powinien coś przestawić. Tak mi się wydaje, przynajmniej w teorii. Nie byłem jakoś bardzo dobry z fizyki, no ale mimo wszystko to jest tak duża masa, że powinna sobie poradzić z tymi belami. No bez przesady, coś powinno wylecieć w powietrze. Rozpędziłem się do 32 na godzinę i...
Jestem rozczarowany. Jestem rozczarowany. Owszem, przeniosłem kilka tych beli, ale ten kombajn waży pewnie kilkanaście ton, a te bele ważą niewiele. No, myślałem jednak, że fizyka w 22 była troszkę lepsza. Ale wróćmy do tematu gospodarstwa. Samo gospodarstwo naprawdę bardzo mi się podoba. Dziękuję tutaj za podesłanie modpaka całego, bo dzięki temu byłem w stanie pokazać właśnie dla was gospodarstwo. I teraz, drodzy widzowie, mam dla was tutaj do was pytanie, czy chcecie więcej takich odcinków. Zresztą ja w statystykach tego odcinka sobie zobaczę, czy oglądaliście go 2 minuty czy 10. Jak wam się podobał, to takie odcinki oczywiście będą już z 25. A jak nie, to jeszcze się chwilę wstrzymamy z serią. Tak czy inaczej, zobaczcie jeszcze tutaj, to faktycznie jest magazyn, więc ja rozumiem, że te bele zniknęły, no bo gdyby nie zniknęły, no to one po prostu zachowywałyby się nieco inaczej. Czy to oznacza, że tutaj też jest magazyn? Czy jednak to jest wysypane w taki klasyczny sposób? Myślę, że ja to muszę jeszcze dzisiaj sprawdzić. Tylko teraz weźcie mi, znajdźcie na mapie, o, pokaż na mapie. No, gdzie to jest? Gdzie to ja znajdę? Gdzie ja znajdę te widły? Bo oczywiście muszę znaleźć widły, żeby to przetestować. Gdzieś one powinny być. Taki o, jest, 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 jest. Dobra, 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 dobra. Widzę już widły. To dobrze. Fajna ta ładowarka, powiem wam. Taka nie za duża, zgrabna, małe kółeczka, skrętna tylna oś, bardzo zwrotna. Mam nadzieję, że ja to tu podłączę, ale ładne jest to gospodarstwo. Chodzi mi o to, że tu wszystko naprawdę ma swoje miejsce. To wszystko było ładnie przygotowane do prezentacji. To nie jest jakiś przypadek, że ja tu teraz przychodzę, tylko naprawdę to gospodarstwo było pięknie przygotowane, także dziękuję za to. Ja sobie tu podjadę jeszcze i zaraz sprawdzę, czy to faktycznie będzie działać w ten sposób, jak myślę. O, tutaj sobie podjedziemy i... No i mamy to, pszenica, patrzcie, czyli tu jest normalnie wysypana pszenica, a to mi się mega podoba, bo patrzcie, przyjechała Julka, wysypała pszenicę raz, drugi, trzeci, czwarty, piąty, dziesiąty i ma piękny garaż pszenicy. Fajnie, realistycznie, to mi się podoba. W ten sposób można właśnie pokazywać gospodarstwa. Piszcie w komentarzach, jak wam się podobało, a ja już się z wami żegnam. Do zobaczenia wkrótce, cześć!